Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los.
Znajdujemy się na wystawie pod tytułem W bój lećmy zwyciężać. To jest cytat z wiersza Mieczysława Romanowskiego, poety z czasu właśnie powstania styczniowego, który zresztą zginął w tym powstaniu.
Wystawę tworzy sześć głównych opowieści prezentowanych w sześciu przestrzeniach: nadziei, walki, ofiary, zwątpienia, nadziei pokolenia niepokornych i pamięci. Każda z przestrzeni ma swojego bohatera.
Jest to przestrzeń poświęcona walce podczas powstania styczniowego i tak jak tutaj Państwo widzicie, warto zwrócić uwagę na dwa wątki. Jeden związany z Żuławami Śmierci, czyli doborowym oddziałem powstańczym, który właśnie powstał tutaj przede wszystkim z młodzieży krakowskiej, akademickiej czy rzemieślniczej, i na ich przywódcę Franciszka Rochebrun, Francuza z pochodzenia, twórcy tych oddziałów, oraz na postać Mariana Langiewicza, dyktatora, dla jednych bohatera, dla innych antybohatera wydarzeń powstania styczniowego.
Dodawał sił wędrówki kres.
Znajdujemy się w przestrzeni ofiary i tutaj jedną z najcenniejszych pamiątek, można powiedzieć relikwie, którą prezentujemy, jest obiekt wypożyczony przez Zgromadzenie Braci Albertynów. W tej gablocie Państwo widzą lewą protezę nogi brata Alberta, który był powstańcem, walczył, no i stracił tą nogę w bitwie. Także w tej przestrzeni ofiary mamy wątek śmierci osób cywilnych.
Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Znajdujemy się w przestrzeni Nadziei, część druga. To opowieść o rodzącej się nadziei wśród Polaków na początku wieku XX. I tutaj takim obrazem, który to ilustruje, symbolicznym, alegorycznym jest obraz, dzieło Jacka Malczewskiego Powrót duszy. Opowieść koncentruje się wokół dwóch postaci. Doskonale znanego marszałka przyszłego państwa polskiego, czyli Józefa Piłsudskiego, ale także zapomnianego, wybitnego dowódcy legionowego generała Zygmunta Zielińskiego.
Wystawę można zobaczyć w Pałacu Krzysztofory do 15 września.